Rozwój cywilizacji już od epoki neolitu był nierozłącznie powiązany z rozwojem miast. Natomiast rozwój miast zawsze wiązał i będzie wiązał się z problemami, jakie niesie za sobą urbanizacja. W starożytności i średniowieczu takimi problemami były kwestie sanitarne. W dziewiętnastym wieku przeludnienie i zbyt gęsta zabudowa. Dzisiaj naszymi problemami są korki czy też zbyt wysokie koszty życia. A przecież miasto jest przedłużeniem naszego domu. To, jak wygląda okolica naszego miejsca zamieszkania, ma bezpośredni wpływ na to, jaka jest nasza jakość życia. Dlatego niezależnie od epoki, na miejskie choroby szukaliśmy lekarstwa mającego uzdrowić przestrzeń. Dziś takim lekarstwem jest koncepcja miasta piętnastominutowego. Czym jest te piętnaście minut? U podstaw tej koncepcji ma ona bardzo proste założenia. W piętnaście minut od naszego miejsca zamieszkania powinniśmy móc przejść do wszystkich najpotrzebniejszych usług. Teraz razem z, z Państwem chciałbym zrobić małe badanie. Ja będę wymieniał usługi, a Państwo, jeśli uznają, że są one blisko Waszego miejsca zamieszkania w odległości piętnastu minut, proszę o podniesienie ręki. Zacznijmy. Szkoła podstawowa, sklep spożywczy, apteka, paczkomat, poczta, siłownia, hala sportowa, boisko, dom kultury, teatr albo kino. Bardzo dużo rąk w górze, więc możemy sobie postawić pytanie, czy te piętnaście minut to na pewno taki sukces, czy ta koncepcja może wpływać na rozwiązanie tak zawiłych problemów, które mają dzisiaj miasta. No i w jaki sposób te piętnaście minut możemy przekuć na miasto, z którego będziemy zadowoleni całą dobę. Ja jestem geografem i na co dzień zajmuję się rozwojem miast, przestrzenią miejską i długo głowiłem się nad tym, jak tak w sumie prosta koncepcja może pomóc nam rozwiązać te trudne problemy. Dlatego stwierdziłem, że najłatwiej będzie to sprawdzić w praktyce. W związku z tym stworzyłem wskaźnik piętnastominutowości miast, który ma nam mówić, na ile realna przestrzeń miejska jest dostosowana do założeń tej koncepcji i zrobiłem to na przykładzie polskich miast. Natomiast przed chwilą Państwo pokazali, że te piętnaście minut to nie jest aż taki sukces. Muszę się Wam przyznać, że lubię grać w gry komputerowe. I takim moim małym marzeniem było to, żebym zawsze w odległości na wyciągnięcie ręki obok komputera miał lodówkę, gdzie mógłbym sobie ją otworzyć, sięgnąć po zimny napój i jakieś przekąski.
Natomiast mimo tego, że dla mnie byłoby to dobre, choć pewnie nie dla mojego zdrowia, z perspektywy funkcjonalności mieszkania, ale też współlokatorów, no jest to dość kontrowersyjny pomysł. Dokładnie tak samo jest z miastami. Nie możemy patrzeć tylko na nas. Tworząc miasto i zmieniając miasto, musimy patrzeć na innych mieszkańców oraz na uwarunkowania wewnętrzne oraz zewnętrzne, które wpływają na rozwój tego mieszkania. Dlatego w moim wskaźniku piętnaście minut jest tylko jego jedną częścią. Biorę pod uwagę również takie kwestie jak gęstość zaludnienia, jak gęstość zabudowy, różnorodność przestrzeni, różne funkcje przestrzeni, między innymi funkcję usługową, handlową, yy, mieszkaniową, komunikacyjną. Bardzo ważna jest też różnorodność społeczna w mieście, szczególnie pod kątem wieku. Przecież nie każdy w piętnaście minut przejdzie tą samą odległość. tysiąc pięćset metrów, wbrew pozorom, to jest całkiem poważny zasięg. Z miejsca, w którym się znajdujemy, możemy przejść pod y, Zamek Królewski, do Galerii Zachęta, czy też w okolice Mostu Poniatowskiego. Ale piętnaście minut dla młodej i zdrowej osoby to jest około tysiąc dwieście metrów. Dla osoby starszej już tylko siedemset metrów. To również wziąłem pod uwagę w swoim badaniu po to, aby zapewnić aspekt sprawiedliwości społecznej w przestrzeni miejskiej. Teraz chciałbym Państwa zabrać do miejsca, gdzie pokażę wartość tego wskaźnika i jego całość. Na Lubelszczyznę. Dlaczego te trzy miasta, Krasnobród, Zamość i Lublin? Powody są dwa. Pierwsze są bardzo bliskie mojemu sercu. W Lublinie się urodziłem, w Krasnobrodzie wychowałem, w Zamościu chodziłem do liceum. Drugi, bardziej merytoryczny powód jest taki, że są to bardzo zróżnicowane miasta. Różnią się pod względem wielkości, liczby ludności, gęstości zaludnienia, historii, funkcji. A przecież każde miasto, niezależnie od tego, czy jest duże, czy małe, powinno oferować dobrą przestrzeń do życia dla jego mieszkańców. Mogą Państwo zobaczyć, że Zamość cechuje się najwyższą wartością wskaźnika piętnastominutowości miast. No, wychodzi na to, że Jan Zamoyski w szesnastym wieku, tworząc miasto idealne, doskonale wiedział, co robi. Natomiast moim zdaniem jedna wartość nie mówi nam o tym, czy przestrzeń jest dobra, czy też nie. Wróćmy na chwilę do przykładu mieszkania, może już tym razem z lodówką w kuchni. Wynajmując lub kupując mieszkanie, często pierwszą rzeczą, na którą patrzymy, jest plan i rozkład mieszkania. Gdzie znajduje się łazienka, kuchnia, sypialnia i salon. Na tym poziomie próbujemy ocenić funkcjonalność tego mieszkania, jednak wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to nie wszystko. Aby dokładniej ocenić to, w jaki sposób nam się będzie w nim żyło, musimy zejść na dwa dokładniejsze poziomy. Pierwszy, w jaki sposób ustawione są meble w konkretnych pokojach, na przykład w sypialni. Czy łóżko stoi w takim miejscu, abyśmy mogli swobodnie dojść do szafy, posprzątać w pokoju, mieć miejsce na szafkę nocną.
Schodząc na jeszcze wyższy poziom szczegółowości, musimy wiedzieć, co jest w naszych meblach. Czy w szufladzie w kuchni na pewno mamy sztućce, a nie skarpetki? Albo przy umywalce w łazience, czy na pewno mamy szczotkę do zębów, a nie pilot do telewizora. Dopiero integrując te trzy poziomy, możemy dowiedzieć się, na ile mieszkanie jest funkcjonalne i na ile będzie stanowiło dla nas dobrą przestrzeń do życia. Dokładnie tak samo jest z miastami. Żeby dowiedzieć się, co się dzieje w naszych miastach, musimy zejść na dwa niższe poziomy. Dlatego ja swoje badanie i ten wskaźnik dostosowałem również do poziomu dzielnicy oraz osiedli. Zobaczmy teraz, jak to wygląda na poziomie dzielnicy. Widzimy już dużo większe zróżnicowanie. Centrum Zamościa i Lublina cechuje się wyższą wartością wskaźnika. Natomiast peryferia miasta to już jest niższa wartość, nawet poniżej pięćdziesięciu procent. Natomiast schodząc na jeszcze wyższy poziom szczegółowości, na poziom osiedli, te zróżnicowanie jest jeszcze większe. W Lublinie najwyższe wartości osiągają stare blokowiska. W Zamościu osiedla domów jednorodzinnych. W Krasnobrodzie natomiast centrum miejscowości, gdzie wzdłuż głównej ulicy ulokowane są wszystkie usługi w tym mieście. No więc tutaj pojawia się pytanie, ponieważ, ponieważ widzimy, że nie ma tutaj jakichś prawidłowości czy też schematów. Ta mozaikowość miasta piętnastominutowego jest naprawdę bardzo duża. Kluczem do interpretacji przestrzeni, na którą patrzymy, jest, nas, jest nasza wiedza, co w tej przestrzeni się znajduje. Czy wszystkie dzielnice w mieście powinny być piętnastominutowe? Zdecydowanie nie. Miasto potrzebuje funkcji przemysłowej, magazynowej, komunikacyjnej, ale tam, gdzie jest to zaplanowane. Proszę popatrzmy na zachód Krasnobrodu. No widzimy jasną plamę. Mogłoby nam się wydawać, że nie jest to najlepsza przestrzeń do życia. Natomiast w rzeczywistości znajdują się tam piękne lasy, zalew rekreacyjny, sanatorium, rezerwat przyrody, a więc najpiękniejsze miejsca w tej miejscowości i największe atuty. W Lublinie natomiast w centrum widzimy też taki biały obszar o niskiej wartości wskaźnika. Tam z kolei znajduje się dworzec P K P oraz dworzec autobusowy, a więc miejsce, które jest niezbędne do prawidłowego, prawidłowego funkcjonowania nie tylko miasta, ale całej aglomeracji. Również wysoka wartość wskaźnika nie zawsze mówi nam, że przestrzeń jest idealna. W zachodniej części Zamościa widzimy obszar o bardzo wysokiej wartości. Jest to osiedle domów jednorodzinnych, gdzie rzeczywiście mamy wiele usług, tereny rekreacji, bliską zieleń. Natomiast ceny nieruchomości są tam najwyższe w mieście. Sama, sam ten obszar funkcjonuje trochę w oderwaniu od reszty miasta. Mieszkańcy się tam trochę izolują, co bardzo negatywnie wpływa na pogłębianie nierówności społecznych w mieście, co oczywiście jest niekorzystną sytuacją. Dlatego, podobnie jak z mieszkaniem, aby mieć pełną wiedzę o tym, co się dzieje w naszym mieście, musimy integrować wiedzę na tych trzech poziomach. Poziomie miasta, dzielnicy oraz osiedla. Dopiero wtedy będziemy wiedzieć, czy nasze miasto jest dobrą przestrzenią do życia.
No więc, czy miasto piętnastominutowe jest cudownym lekarstwem, czy jednak placebo, pewnym chwytem marketingowym? Moim zdaniem ani to, ani to. Miasto piętnastominutowe przy odpowiednim zało- użyciu założeń tej koncepcji może stanowić świetną diagnozę miejskich problemów. Mając tę wiedzę, mieszkańcy mogą weryfikować, czy samorządowcy, używając takich pięknych haseł jak miasto piętnastominutowe, czy miasto zrównoważone, rzeczywiście mają na myśli polepszenie ich warunków życia. Eksperci i włodarze miast, używając tego wskaźnika, mogą dokładnie zdiagnozować miejsce, gdzie mają miejskie problemy, zrozumieć, jakie to są problemy i dostosować do nich odpowiednią metodę ich rozwiązania. Natomiast my na Uniwersytecie Warszawskim, a szczególnie na Wydziale Geografii, chcemy, aby nauka była pomocą zwykłym ludziom i rozwiązaniem ich problemów. Dlatego moim zdaniem największą wartością tego wskaźnika jest to, żebyśmy używając go tworzyli miasta, które będą naprawdę przedłużeniem naszych domów. Miejscem, gdzie czujemy się swobodnie, miejscem, gdzie czujemy się bezpiecznie, miejscem, gdzie możemy realizować nasze pasje, no i przede wszystkim miejscem, do którego zawsze będziemy chcieli wracać. Bardzo dziękuję.